Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie na naszym noworocznym rytuale. No, <laughs> jaki nowy rok, taki cały rok. Mam nadzieję, że jesteście tutaj ze mną z przygotowanymi świecami. Będziemy przyciągać błogosławieństwo czterech żywiołów, tak by każdy z nich na swoim poziomie tutaj ogarniał nasze sprawy. Wy możecie mieć jedną świecę, ja mam ich sześć i będziemy po prostu działać. Natomiast no, woda ma nam wyrównać, pomóc wyrównać, ogarnąć nasze emocje.
Ziemia to i zdrowotność, i błogosławieństwo dobrobytu. Ogień transformację, czyli z rzeczy negatywnych na pozytywne, bo nie inaczej. A powietrze, intelekt, szkoły, umowy, sprawy urzędowe, więc przyciągamy po prostu możliwości na każdym poziomie. Także super. Ja oczywiście życzę Wam wszystkim razem wszystkiego najlepszego. Nie, dwunastu świec nie. Jeżeli chodzi o dwanaście rzeczy, które będziemy robić, to będzie to mandala na dwanaście domów. Więc wtedy oczywiście przy każdym domu można zapalić jedną świecę. Nie trzeba, bo będziemy ją jak gdyby, no taką mapę marzeń, tylko pod troszeczkę innym kątem robić, tak? Czyli wtedy będzie ta nasza szczęśliwa dwunastka, że tak powiem. No to co? Czy ktoś ma jedną świecę, czy tak jak ja tutaj sześć, no bo tą jedną główną sobie zapalimy razem. No to mam nadzieję, że możemy zaczynać. Że fajnie Was widzieć tutaj w nowym roku. Czy będą zapiski z live'a? Zawsze są. A zawsze są. Chyba że coś się rypnie w YouTubach, ale akurat w YouTubach rzadko się to zdarza. Także można będzie to odtworzyć. My jesteśmy uwieni, uwieni, mhm, umówieni we wspólnym kręgu, żeby działać razem. Natomiast jeżeli ktoś nie może, bo różnie się rozkładają prace bądź obowiązki, to zawsze sobie te wspólne rytuały można odtworzyć. Także co? Gotowi? Gotowi. No to zaczynamy. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy.
Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Otwieram dzisiaj po raz pierwszy ten krąg, tak jak otwiera się nowy rok. Sferę tej przestrzeni zakreślam bezpieczną. Wzbudzam w niej moc niezwykłą, do działań mych konieczną. Niech otworzą się bramy świata żywiołów, a my godnie powitajmy ich władców. Wodo, ogniu, powietrze i ziemię. Wejdźcie w ten krąg i bądźcie błogosławieni. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu, czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Niech jego granice złe energie wchłoną, a ziemię, na której stoimy, uczynią błogosławioną. Zapalmy teraz nasze główne świece. Zapalam te świece w energii bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych.
W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Znajdujemy się w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków i cieni. Otacza nas jasne, połyskliwe światło. W tej przestrzeni magia wszystko czyni gładko. Witajcie w nowym roku, witajcie w naszym nowym roku magicznym, witajcie w naszym kręgu. Mam nadzieję, że ten rok przyniesie nam bardzo dużo wspólnych działań, mających za zadanie podnieść naszą energię, spełnić marzenia, zrealizować cele i wypełnić manifestacje. W tym roku będziemy robić przez cały ten czas naszych wspólnych działań, różnorakich, bo i świątecznych, sabatowych, pełniowych, nowiowych, z błogosławieństwem tygodnia, pudełka manifestacji, które mają za zadanie być skrzyniami pełnymi naszych zrealizowanych, ponieważ magia nie zna ani czasu, ani przestrzeni marzeń. Tym rytuałem otwieramy ten roczny cykl naszych działań, do których serdecznie zapraszam, bo tylko poprzez aktywność możemy wzbudzić taką moc w sobie i tak przetransformować rzeczywistość, by stała się ona wedle naszych życzeń. Chciałabym, byśmy teraz wyobrazili sobie e, i przyciągnęli do swojego życia, jak to w pierwszym rytuale, e, pewne aspekty takich swoich własnych, pozytywnych intencji. Najpierw skupmy się na poziomie ognia, czyli na poziomie zmian, na poziomie tego, co chcemy zakończyć i zacząć, na poziomie tego, co chcemy pozmieniać, czyli na przykład z braku w bogactwo, z lenistwa w pracowitość, z zasiedzenia w działanie, z braku możliwości w możliwości. Zastanówcie się teraz przez chwileczkę, co ma w waszym życiu transformować. Chciałabym, byśmy po tym rytuale właśnie rozpoczęli to pudełko manifestacji. I możecie tutaj właśnie wedle żywiołów na kartce wypisać te rzeczy, które mają ulec zmianom. I ja to zrobię w ten sposób, że napiszę sobie Po prostu ogień. I do tego ognia dodam rzeczy, które mają mi w życiu transformować. To pudełko manifestacji, zawsze piszemy sobie datę. Cudowny pierwszy, zero pierwszy, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Rytuał na nowy rok. To będą takie nasze ślady energetyczne. Coś, co nam się po prostu nie pogubi. Jeżeli nie macie przy sobie długopisu, jeżeli nie macie przy sobie kartki, skupcie się przez minutkę nad tym, co właśnie chcecie transformować. Ogniem zmieniam i transformuję energię, aby powitać szczęśliwy nowy rok. Ogniem zmieniam i transformuję energię, aby powitać szczęśliwy nowy rok. Ogniem zmieniam i transformuję energię, aby powitać szczęśliwy nowy rok. Powietrze jest naszym lotnym bratem. Powietrze ma za zadanie przyzywać do nas dobre informacje, załatwiać sprawy urzędowe, formalne, sprawy umów, myśli, sprawy intelektu i wiedzy. I tutaj przez chwilę skupcie się na tym, nad tym, co chcecie przyciągnąć do swojego życia właśnie pod tym względem.
Powietrzem oczyszczam przyszłość i przygotowuję się na nowy, nadchodzący rok. Powietrzem oczyszczam przyszłość i przygotowuję się na nadchodzący nowy rok. Powietrzem oczyszczam przyszłość i przygotowuję się na nadchodzący nowy rok. Jeżeli chodzi o żywioł wody, to jest to żywioł emocji, kobiecości, rodzinności. Skupmy się teraz na tym aspekcie, co dobrego chcemy do siebie przyciągnąć. Wodą ożywiam przyszłość, by przygotować się na nadchodzący nowy rok. Wodą ożywiam przyszłość, by przygotować się na nadchodzący nowy rok. Wodą ożywiam przyszłość, by przygotować się na nadchodzący nowy rok. Żywioł ziemi. Sól. Ziemia to zdrowie, ziemia to materia. Pomyślcie chwilę o tym, co ma wejść do waszego życia pod tym kątem.
Ziemią manifestuję moje życzenia, aby przywitać pomyślny nowy rok. Ziemią manifestuję moje życzenia, aby przywitać pomyślny nowy rok. Ziemią manifestuję moje życzenia, aby przywitać pomyślny nowy rok. Zapalimy teraz nasze świece dla tych dobrych energii, które z nami współpracują. Jeżeli nie macie swoich, ja robię to jako reprezentant prowadzący w kręgu. Bogini i Boże, Matko i Ojcze, dziękuję za wszystko, co mam. Dziękuję dla siebie i dla zgromadzonych w kręgu. Zapalając te świece, żegnamy stary rok z wdzięcznością za przebyte kamienie milowe, z błogosławieństwem ciepłych wspomnień i witamy nowy rok z radością i światłem. Ogniem rozpalamy przyszłość, aby ten rok był dla nas wszystkich pozytywny i dobry pod każdym możliwym względem. Tej nocy błogosławimy nowy rok. Wysłuchajcie naszych modlitw. Niech nasza wola wypełni się. Tej nocy odnawiamy nasze życie. Niech zacznie się od każdego kroku, który zrobimy. Niech zacznie się od każdej zmiany, którą wprowadzimy. Niech zacznie się od każdego zerwanego łańcucha. Niech zacznie się za każdym razem, gdy się obudzimy.
Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję na nasz najlepszy i najcudowniejszy nowy rok. Naszą energię kieruję. Niech nam się dzieje, niech nam się darzy, niech nas wspierają bogowie starzy. Oby za każdym razem ten nowy dzieciak był lepszy od poprzedniego. Byśmy wzrastali, ale nie w boleściach. By nam się szczęściło, byśmy wyszli z tego wszystkiego, co było trudne, by nasze myśli były jasne, serca spokojne, życia bezpieczne, ciepły kocyk i kakałka były wśród nas. By przyjaciele nas kochali, bliscy rozumieli, by miłości życia nas wspierały, by było nam dobrze i cudownie. Dziękuję Wam bardzo mocno za wspólne rozpoczęcie nowego cyklu, nowego roku. Zostawcie po sobie łapki, to tak przypominam. Jutro spotykamy się na robieniu mandali, z tego co pamiętam, bo nie mam przy sobie rozpiski, więc pewnie się spotykamy o osiemnastej na mandali, a o dwudziestej na rytuale zdrowotnym. Mandala, czyli według domów astrologicznych będziemy rozpisywać swoje manifestacje. Ja to robię w art journalu naszym, natomiast gdzie wy to zrobicie i gdzie schowacie, byleby to na jakiejś kartku z długopisu było. Także dziękuję bardzo. Jutro spotykamy się na rytuale, rytuałach w zasadzie i być może już na wieczorze z wróżką, bo oficjalnie jeszcze nie było startu kanału. Oprócz tego, że rytualnie wystartować to generalnie trzeba. Także buziaczki, uściski, super z Wami kolejny rok zacząć i oczywiście zapraszam do działań, bo prawdziwa wiedźma to aktywna i czyniąca wiedźma. Buziaczki, do zobaczenia. Pa, pa!